Raz, dwa, trzy, zapraszamy. Siema, tu KAMCIO nietoperz. Zapraszam do dzisiejszego odcinka, a w odcinku zajmiemy się nowym tematem, który dotyczy rzeczy, które ułatwiają życie, funkcjonowanie osobom niewidomym, niedowidzącym. Jest tego dość sporo. Na jednym ze stron na sklepie. Sklep można kupić stacjonarnie albo przez internet. Mam jedną taką rzecz przez internet kupioną w tym sklepie, mianowicie jest to termometr do mierzenia temperatury, który czytają na głos, tak? Co jeszcze ogólnie jest? Ogólnie są różne rzeczy, które możesz nalepiać na ubrania. Jest też taki w formie długopisa, czytnik, że możesz łatwo, dotykając tego chyba, nie pamiętam jak to tam działało, powie ci, co to za rzecz, ale nie jestem pewny, czy to tak działało. Jeśli chodzi o rzeczy tak w lodówkach czy coś, są wagi kuchenne, które ci też czytają na głos. Ciśnieniomierz, który czyta na głos. Tak. Są... Co jeszcze takiego jest? A, jest... To się fajnie nazywa i fachowo czujnik poziomu cieczy. Tak, to jest taki plastik z blaszkami, takimi dwoma ząbkami jakby, takimi drucikami właściwie, przepraszam, które zaczepia się, zawiesza się o szklankę i jak dotknie napój, jakikolwiek napój, czy zimny, czy gorący, tych blaszek To właśnie można łatwo rozpoznać, na jakim poziomie jest ten napój, ta ciecz, żeby nie rozlać. Pomysłowe, chociaż osobiście jeszcze tego nie mam. Nie wiem czemu właściwie. Myślę, że kiedyś powinienem to mieć. Tak mi się wydaje. Tak sądzę, że to powinno być. Co jeszcze? Co tam było? Jest tego dość sporo. Trudno wymienić wszystkie. Są różne znaczniki, różne nalepki, różne takie urządzenia, maszyna do pisania braillem, maszyna taka do pisania, jak są maszyny do pisania, lub były, ale taka braillem, o tym mówię. Na tym sklepie właśnie jest też do kupienia oprogramowanie udźwiękawiające komputer. Tylko że z tych droższych właśnie, te płatne. Ja mam darmowy, jak już wam wspominałem. Co jest jeszcze takiego ciekawego? Jest bardzo dużo rzeczy tam jest. Ciężko coś wymienić konkretnego, bo jest tego bardzo dużo. Najdroższa rzecz, jaką tam zauważyłem, kosztuje 23 tysiące. To jest takie urządzonko wielkości zapalniczki zaczepione na magnes do okularów. Tak z kamerką taką czyta obraz przed tobą albo tekst przed tobą. Tylko nie wiem, czy pisany, czy taką drukowany, czy komputerowy, w sensie wiecie, o co chodzi. Kosztuje 23 tysiące, tak. Nie będą te rzeczy można dofinansowanie mieć, tak. Na szczęście. Kwestię dofinansowania też poruszę. Bo to dość ciekawa rzecz. Ale no to na inny temat. Jest Co jest? Co tu jeszcze tam może być? Kurczę, już dawno tam nie byłem, nie pamiętam, co tam jest, ale każda rzecz naprawdę byle pierdołka, że tak powiem. Drobnostka jakaś. Wymienię może w następnym odcinku zrobię drugą część. Się zorientuję, co może być bardziej przydatne. A jest też taki specjalny telefon tam, komórkowy, tylko to jest taki klawiszowy, jak kiedyś były, nie? Coś typu Nokia. Tylko że to jest właśnie bardziej nowoczesne niby i bardziej udźwiękowione. Nie jest to coś typu smartfon. Więc nie wiem, jak to tam było z internetem. Kosztowało 1500 zł około. Trochę droższe niż ja mam teraz telefon swój. Zwykłego Androida. I też mogę go używać. Chociaż ponoć bardziej dostępne dla osób niewidomych lub niedowidzących są komputery, przepraszam, iPhony, telefony marki Apple, iPhony w ogóle. W ogóle sprzęt tej marki jest ponoć lepszy dla niewidomych. Tylko no, wiemy, jaka to cena, tak? Cena jest kosmiczna, więc lepiej zainwestować w taki właśnie Android. Jest o wiele tańszy. Ja swojego akurat mam, bo mam swój telefon z 1000 zł bodajże, jak się nie mylę. Także spoczko. Jest naprawdę git. A co jeszcze? A co do komputera, co do telefonu, przepraszam, też wam nagram. Konkretnie spróbuję coś wymyśleć, żebyście wiedzieli.
wiedzieli, jak to działa. Jak to działa, jak to funkcjonuje. Telefon właśnie dla osoby niewidomej udźwiękowiony jest. Po prostu czyta ekran i wszystko, i każdą funkcję. A to rozwinę w następnych odcinkach gdzieś. Także myślę, że dam radę. A jakbyście chcieli być ciekawi jakiejś rzeczy, żebym coś więcej powiedział, to wam przedstawię. To tylko spróbuję przynajmniej, tylko mi dajcie znać w komentarzu. No, tymczasem myślę, że bym mógł zakończyć odcinek i zapraszam do subskrypcji, lajkowania, polubień w ogóle, komentowania, dzwoneczka, no, oglądania wcześniejszych i nowych materiałów i śmiało do udostępniania filmów innym osobom. Mam mały cel subskrypcji, ale to nie zdradzam po co. Także elo, yo, nara. Na razie. Cześć. Miłej pogody tak w ogóle. Pa.